Hej siemeczko, witajcie z tej strony Gileon i witajcie w sklepie drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I co, dzisiaj mamy pakiet serca nigdy już za tysiąc sześćset, ruszt do akcji za pięćset, żniwiarz za osiemset, kryształ za osiemset, bombowy mrok za tysiąc dwieście, gwiezdna różdżka za osiemset, zestaw karty na stół za tysiąc osiemset, saura za osiemset, barwny łowca za osiemset, czaszkownik za tysiąc pięćset, czaszkoberło za pięćset, agent chaosu za tysiąc pięćset. Powróciło Stranger Things, tylko tym razem z malowaniem pnącza, którego nie było w sklepie prawie tysiąc pięćset dni, także mega rzadki powrót. Powróciło Invincible, powrócił Lewis Hamilton, ikonowe emotki nadal w sklepie. I mamy też dzisiaj Eminema w sklepie, tylko niestety jeśli macie ustawiony język polski, to z jakiegoś powodu go nie pokazuję. Jeśli zmienicie sobie język na angielski, to normalnie ten Eminem powinien wam się pokazywać. I uwaga, jest ten Eminem, czy go nie ma? Tak jest, także proszę bardzo, jak sobie zmienicie język na angielski, to Eminem będzie nadal w sklepie. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.